Nie wiem, czy wam skończyłam od tego, że nie dokończyłam, ale zawsze tak będzie, zawsze tak będzie. Słuchajcie, dziękuję wam za te lajki. Widocznie jednak daliście mi kolejną szansę. Ja myślałam, że no nie wiecie, no baba, która nawija, za przeproszenie, to po prostu macie tego już potąd. Wy faceci to już macie zmęczeni tym pieprzeniem tych bab, jesteście w domu, przychodzicie po pracy, a tu baba, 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 baba. Po prostu nie masz czas na taką psychiczną jogę, wiesz, odpocząć, bo ciągle masz tą kobietę na głowie. No ale tak jest, jak się ma piękno koło siebie, 15 lat młodsze, no to trzeba no, znieść wszystko. A najgorsza jest, o, to jest piękne do was pytanie, co jest gorsze od młodej, chorej żony? Stara, zdrowa! To jest przewodni kawał mojego eks-męża. Także dobrze, że macie i tak jak macie, bo nieważne skąd przychodzicie, tylko ważne, gdzie chcecie iść. I to są cele. I słyszeliście teraz przed chwilą wywiad z Łukaszem. Widzieliście? Widzieliście? Super zajebisty facet. A przy okazji jaka puenta? Że sukces jest najważniejszy w życiu. Żebyście się, kurde... A, klnę jak szewc. Moja mama mówi tak, dziecko kochane, dziecko kochane, dlaczego ty klniesz? Nikt w domu nie klnął. Czemu takie brzydkie słowa? Mamusiu, mnie chowało podwórko. Czy te oklaski? Następnym razem będą oklaski oczywiście, bo trzeba. No więc niestety podwórko mnie wychowało, więc klnę jak szewc. Ale ponieważ to takie nieładne, nie, że kobieta klnie, więc będę wam karteczki pokazywała, a mam nadzieję, mój wspaniały operator zrobi takie pip i będzie wiadomo, że klełam jak szewc, bo czasem jak się zapędzę, bo ja się zapędzę jak Max Kolonko i wtedy mówię tak, słuchajcie, bo to jakieś jazydzi teraz będziemy dostawać, Ameryka będzie teraz słała na jakąś górę i spuszczała pieniądze na jazydów <laughs> i do jazydów, bo oni są tam w mniejszości i muszą uciekać, bo... I Max, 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 nie doczytałeś, mój drogi, bo trzeba było wiedzieć, że ja poszłam trochę głębiej. Myślę tak, jazydzi, jazydzi, pierwsze słyszę, co to za nacja, co tu się dzieje, o co chodzi. Więc bach, od razu Wikopedia, informacje jazydzi jest, o! I wiecie, co się dowiedziałam? Że wsławili się w wojnie w Iraku, kiedy od środka załatwiali wojnę, bo właśnie z nich, niestety to przykra sprawa, właśnie od nich pochodzili ci, którzy się sami wysadzali przy okazji na targu, zabijali innych ludzi. Także ja wiem, to są ciężkie tematy, dlatego żadna telewizja mnie nie kupi, żadnej telewizji nie chcę występować tylko u was w internecie. Dlatego słuchajcie, Janek miał rację, ja nie jestem, no naprawdę wzięłam się skądś po coś w jakimś celu, ale nie myślcie sobie, że przyjechałam, czy wróciłam, czy się zjawiłam po to, żeby was pouczać, aczkolwiek jestem nauczycielką, więc może tylko z innej strefy, ale wszystko reszta może się zgodzić. Aha, i dzieci nie, dzieci nie. Nie da rady. Staruszki, <laughs> jak coś. Nie, nie, nikt nikogo nie poucza, macie własne doświadczenia, przecież w różnych etapach spotykamy się na tym świecie, więc jedni dorastają, jedni dopiero dostają w dupę, inni już to przeżyli, inni są zniechęceni, inni wiedzą bardzo wiele, inni w ogóle. Ale słuchajcie, zasada jest jedna. Trzeba się śmiać i cieszyć z tego, co mamy. Hej, come on! Musi być trochę radości z przeżywania życia, z tej chwili, z tego momentu. Nie planowanie wszystkiego na przyszłość, czy ciągle oglądanie się do tyłu, bo jak nagle się, słuchajcie, okaże ze zgrozą, że nie ma przeszłości ani przyszłości, jest tylko tutaj, tu i teraz, to dlatego naprawdę bardzo się cieszę, że wybraliście mój program i że mam nadzieję, że po prostu napiszecie mi nie opinię o mnie, nie komplementy, tego nie chcę, tylko piszcie, co byście chcieli, żebym poruszała, ponieważ wróciłam jako dziennikarz, wcześniej pracując, chyba widzicie moje materiały, coś tam robiłam i bardzo się cieszyłam, bo jest fantastyczną przygodą poznawać również ludzi, którzy mają już jakąś odniesienie i puentę do życia, a aktor niestety taką osobą musi być, bo wiecie jak trudno, nie dość, że odgrywać własne życie, to jeszcze nabrać sobie na głowę różne role. A na przykład ostatnio aktorzy biorą sobie również rolę na głowę grać w reklamach. I wiecie, jak to wygląda? Nagle pan Iksiński, który wiadomo, że nie ma dzieci, nagle całuje na reklamie pasty do zębów jakieś obce dziecko i mówi do niego kochanie. No więc jak? Słuchajcie, ja chcę obnażać takie sprawy. Ja nie mówię, że to jest złe czy dobre, bo to jest wasza ocena, ale jest taka tendencja do mówienia prawdy, żeby nie w trakcie rozmawiania powiedzieć, a wiesz co, a szczerze to tak i tak. A ja mówię, słuchaj, a nie mógłbyś tak szczerze cały czas od początku? Więc dobra, ja nie mówię, że mi się to uda, ale słuchajcie, piszcie do, no wiecie, do tego 3D i mówcie, co byście chcieli, żebym poruszała, bo mi się wydaje, że mam takie flow, że mogę zapraszać fajnych ludzi i będziecie zawsze przy okazji poznawać fajnych, niekoniecznie może z pierwszych stron gazet, natomiast na pewno z charyzmą, bo To jest takie prawo przyciągania. I chcę jeszcze wrócić do tego tematu Maxa Kolonki, bo tak naprawdę nie chcę poruszać tej polityki, bo tu wszyscy w Polsce się jej boją. A jeszcze takie tematy, wiecie, bo to Forbes cały się skończył przez to, że poruszony w listopadzie tamtego roku, jeszcze mnie tutaj nie było i może na tym świecie, i poruszony problem gmin żydowskich w Krakowie i gazeta się skończyła. Wiecie co, chłopaki i dziewczyny, ci, którzy zostali w jakiś sposób gdzieś z różnych mediów wyrzuceni, come on! I robimy jakąś własną telewizję, słuchajcie, niezależną, w internecie. Zapraszam was. Jak nie oglądacie tego, no bo dla was to może jak pracujecie w takich pierwszych stron, pierwsze tytuły gazet, telewizji, to pewnie co to dla was taka sałatka, co stańczykuje, ale no, nie wiem, do kogoś może przemówi to i zechce do nas. Zapraszam wszystkich ludzi, którzy fajnie myślą, chcą się przy okazji dobrze bawić, wierzą w prawo przyczyny i skutku. To by było zajebiście. Także piszcie, jak chcecie, to lajkujcie, do niczego nie zmuszam. Product placement jakiś tam niekiedy podrzucę, bo wiecie, trzeba z czegoś żyć, wiadomo, nie? Coaching to nie, to już odpuśćcie, jak już będziecie mnie oglądać, to już nawet personalny coaching nie będzie wam potrzebny. A najważniejsze to, że o wszystko chodzi tylko o to, że jak się wróci do literatury naszej i do różnych innych rzeczy, to okaże się, że przez i śmiech niekiedy bywa nauką, kiedy się z przywar nie z ludzi natrząsa. Do widzenia, do zobaczenia.